I co im wtedy mówisz?
No i wtedy trzeba poświęcić bardzo dużo czasu, żeby wytłumaczyć pacjentowi, że no nie wszystko da się zrobić od razu i jeżeli faktycznie chcemy pracować przeciwstarzeniowo, no to musimy uzbroić się w cierpliwość i musimy zrozumieć, jak dane preparaty działają, a to wymaga czasu. Za chwilę może rozwiniemy ten temat. Natomiast to, o co zapytałeś, o takie efekty natychmiastowe, no to są tacy pacjenci, ale ich znacząco jest ich mniej niż kiedyś.
Mhm.
Nawet pojawiły się teraz niedawno takie, no w jakimś ostatnim okresie czasu badania, które pokazują, że aż 75% badanych pacjentów na ten moment chce efektów długotrwających, postępujących, tak dokładnie, postępujących niż efektów natychmiastowych.
Postępujących. Tak, ja kojarzę to badanie.
Czyli pacjenci nie chcą mieć, większość nie chce mieć od razu efektu, tylko żeby to było postępujące, niezauważalne i takie bardziej w sposób naturalny.
Mhm.
Aczkolwiek zdarza się, że pacjent przyjeżdża i mówi, ja chcę już, bo mam jutro imprezę. No taki pacjent jest najtrudniejszy.